Mamy w dół.
O, ale ładnie. Nagrywasz coś?
O, dawaj kamerę szybko!
No,
Ja pierdzie.
Nagrywam cały czas.
jest, o, teraz tak.
Bo by trzeba było sobie fotę pierdolnąć.
Zwolnij trochę, bliżej ciebie podjadę.
Czekaj, bo... Czekaj, bo tu chyba jest... Może jakiś tu będzie punkt widokowy.
O, tu jest widoczek jak trzeba.
Ale jakie chmury, nie?
No bo to w górach, wiesz, to chmury tu wiszą, no.
Ale czad.
Czad, no. Samochodem się z tyłu ten. <laughs> Miejscowy się wkurza.
Jak się wkurzy.
Też tak uważam. O, ale czad, tutaj luksus. No. Widzicie ten widok, co my? Patrzcie. To jest to. Właśnie dlatego warto jechać. Jechać się.
O, sarna, zobaczcie, sarny zwalniamy.
Dobra.
No.
O, następne.
Powoli.
To najpierw małe puszczają, a potem idą dorosłe, nie?
To przeszły?
Nie.
Dwie poszły, dwie, dwie zostały.
Znaczy się dwie poszły. Właśnie dlatego opłaca się sześćset kilometrów jechać. Dlatego widoku, tak, tak jak pokazuję.
Zobacz, w dole Jelenia Góra, zobacz.
No. Jelenia Góra jest. Też trzeba se tu fotę pierdolnąć chyba. Ale nie, bo to zdjęcia też robi cały czas w sumie. No to nagrywa i film, i zdjęcia. Tam Jelenia Góra. Tam, tam, tam.
A zaraz będziemy jechali tamtą drogą. I po co jechać do Rumunii na Transfolgarską?
A, no ty, tam droga na dole idzie. Dobre, co? <laughs>
No piękną trasę żeś wybrał.
No, cieszę się, cieszę się, że ci się podoba.
Zobacz. Zobacz ten zakręt jaki ładny.
<laughs>
A wiesz, jak fajnie się będzie wjeżdżało pod niego? Pod nią?
No. Ehe.
Czekaj, bo zakręt. <laughs>
No i to nie byle jaki. <laughs> No, a ten bez kierownicy, bez, te, bez trzymanek. Uuu. <laughs> Szkoda, że tak dupy nie można spuścić, co?
No.
Stacja benzynowa, o ile dobrze pamiętam. A, następna nawrotka. Stacja benzynowa, jak dobrze pamiętam, jest na samym wylocie na ten, na Szklarską.
Dziwiszów.
Koniec, no kurde, no. Koniec górki.
<laughs> O.
No ale nie koniec zakrętu.
<laughs>
Uwaga na żwirek lekki.
Dobra.
Albo chmury, ale chyba góry.
Chyba góry raczej. O, nóżki muszę rozprostować. O, cudownie.
Ty, a to jak Śnieżka prawie wygląda, bo tam jakiś budynek na tej górce jest na górze, widzisz? Po lewej.
Ha, no.
Tylko nie wiem, czy dobrze.
Nie, Śnieżka jest w Karpaczu, to dalej.
Nie. Tak, tak.
Ale śnieżek może być jakiś.
Tak.
Dojechaliśmy do Jeleniej Góry. Piękne góry.
No mamy jechać prosto niby. Da się tu jechać prosto?
Tak.
Na pewno?
No.
A nie tam pod, na Karpacz teraz. Chyba jedziemy.
Tu jednokierunkowa. Tak patrzę jak na te góry, mówię, ale się zachmurzyło. Oho! No ładnie, tam zamek Chojnik widać.
Chyba na Śnieżce zobacz ta, to ustrojstwo, nie?
Nie, Śnieżka to jest tam.
Nie?
Jakieś ze trzydzieści kilometrów stąd, czterdzieści.
No i wtedy właśnie
Ale tam na górze też coś budowane jest.
No.
tak, takie podobne do Śnieżki jakby, nie? Ale to nie Śnieżka, masz rację.
No zobacz, turystów nie ma, kurde, nic. Wtedy jak byliśmy, to tu autobusów nastawiane.
A to sprzedają coś?
Tak, tam jakieś budki, coś tam, wiesz, i parking, i autobusy stały, wszyscy do kibla.
Ale wyschnięte to.
No, wtedy trochę wody było. Co mnie straszysz tą kamerką? Już myślałem, że mi tu Gremo wjeżdża <laughs> od prawej.
Nie. To jak covidowa prawie.
<laughs> O, lepiej.
Żart. Zobaczcie, ile tu musi być wody, jak kurde spadnie deszcz, nie?
No.
Ta, ta. Pozalewane. Tu w prawo gdzieś skręcamy. Zaraz. Lukam, lukam, lukam. O, patrz, coś tu wyburzyli. Tu gdzieś w prawo. Jest. Do muzeum. O, Dino Park. Zgadnijcie co. Jest godzina dziewiętnasta pięćdziesiąt osiem. Dojechaliśmy do Szklarskiej Poręby i naszego miejsca noclegowego. Zobaczcie, w tym, w tym domku właśnie e, gościmy u pani Agnieszki i pana Wasyla. Mamy rewelacyjny apartament, super. E, z tyłu za mną widzicie ognisko i gości, którzy jeszcze tutaj są. E, już nas zapraszali na jakąś wódeczkę. <laughs> Zaraz jedziemy na zakupy do, do miasta i wracamy na hotel. Pewnie podzielimy się z wami jakimiś zdjęciami i wrażeniami. Także Tyle na tę chwilę, zobaczymy, co będzie później. Na razie. <laughs> Witam Was z naszego apartamentu.
A ma, ma Facebooka, ma chujowo na pewno.
Zobaczcie, jakie piękne miejsce, fajne, naprawdę ładne.
No weź Bartek Tobiszewski albo Motobracia.
Mamy sobie ten, mamy sobie tutaj taką miejscóweczkę, kuchnię i
Bartek na sklepie wrzuca.
No, to pozdrawiam cię serdecznie i...
Martuś się tutaj pręży.
Buziaki
Dopiero przyjechaliśmy, rozpakowaliśmy część rzeczy, jakieś zakupy tutaj, tutaj obok, a tutaj jest nasze łóżeczko, tu jest nasza dwójeczka, a, a ten, a Gremo, Gremo jest tutaj, Gremo, cześć.
A. Pozdrów, pozdrów dzieciaki, nie będę z nimi rozmawiał, bo nie chcę rozmawiać. To kocham cię. Pa, hej.
No, no właśnie, do mamy dzwonił.
Hej.
<laughs>
A, no właśnie, właśnie musiałem z moją
Żony!
No do żony, do żony.
kon konkubiną porozmawiać. <laughs>
<laughs> Także Gremo ma tu jedyneczkę, o kurwa, dwójeczkę.
Jak dwa!
Jedyneczka jest.
Brakuje nam jakiejś laski. <laughs>
No to się wytnie, to się wytnie, to się wytnie.
To się wytnie. Nie brakuje nam laski, tylko kompana.
Nie, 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 nie.
<laughs> Do flaszki.
A, do flaszki, okej.
No. Także rozpakowujemy się, przebieramy i, i właściciele nas zaprosili. Bardzo mili ludzie.
Idziemy, idziemy na ognisko, więc nie wiemy, czy jutro gdzieś pojedziemy. <laughs> Albo u której.
No. <laughs> Zobaczymy. Jak, na, jak całą drogę pogoda była fajna i te, mamy ładną pogodę. Martuś, nie popsułaś tego interkoma? Mówiłem, że odepnę, no.
A ja nie lubię czekać.
No. Także co, przebieramy się i do zobaczenia.
Jakby to włączyć.
No dobra, siadajcie. W sumie to tam
Masz herbatę.
Aj, to tam dobra.
Bartka upchałam chyba. Na koniec mu tam herbatę postawiłam.
Chyba że chcesz koło małżonki.
Nie.
No nie, bo jeszcze będę musiała mu robić.
Już biorę. O, smacznego.
To smacznego.
Dawaj, Bartek, zakładaj chleba.
O.
Jakieś małe kromki się zaczynają, jak muszę iść do dużych.
Tu mnie nogi bolą. <laughs> Całą drogę ściskałem ten
Nie?
Musisz siedzieć jako pasażer, to wtedy nie bolą.
zbiornik. Nie, nie, wiesz co, bo jak szybciej jedziesz, to se łapię kolanami. Dziękuję. Łapię sobie kolanami, żeby mnie nie odchylało, <laughs> wiesz, nie? Na tym motocyklu boli dupa. A na ścigaczu boli kręgosłup, ręce, ramię, nadgarstki, no i kark.
Ramiona bardzo bolały mnie zawsze.
Fajna pozycja, nie?
<laughs> O, i kark.
Mhm.
A i nogi cierpią, tutaj nie cierpią tak.
Ręce.
Ale tutaj końcóweczka trasy była rewelacja, no.
Bomba.
Widok załatwiał wszystko.
No ale zobacz, jakby tak człowiek szybciej jechał, ta sarenka se szła, co?
No.
I jeszcze te trzy by se przeszły, czy tam coś, co zostały.
Kiedyś...
Tam się nie dało szybciej jechać.
O, kolega kiedyś.
No ale tym samochodem na przykład by szybciej może jechał.
Kolega.
No samochodem może tak. Jadłem. Widzisz, jakim egzotycznym tempo też częstowałeś? Stary.
To dopiero początek.
No dobra, kolacja. <laughs> Na razie.
Następny, następny.
O, elegancko. <laughs> Człowieczek Michelina.
A idź do słońca, on tam.
No, szykujemy się do, do jeżdżenia, a że dzisiaj trochę pada, to no, jak widać.
Weźmiemy trochę, weźmiemy trochę gadżetów ze sobą.
<laughs> Damy radę. Mam coś bananika. Ja też już gotowy, on.
Czas się zbierać. Pogoda jest jaka jest, więc nie będziemy wybrzydzać, ale idziemy pojeździć, zobaczymy. Jesteśmy świetnie przygotowani, o kombinezoniki ekstra, przeciwdeszczowe. Składa. <laughs> I z motoru pięćdziesiąt pięćdziesiąt, kombinezony pod spodem. Ale humor dopisuje, to najważniejsze.
Przejaśnię się.
Przejaśni się, będzie dobrze. Także ruszamy, o proszę bardzo. Taka jest pogoda. Całkiem przyjemna. Rzeźko jest, no. O.
No to tymi białymi są głównie, nie?
No nie miałem czym jeździć, podjeżdżania do...
No nie. Jadę jak, jak kurwa sztywny, jak kapeć. Dzisiaj będziemy mogli widoki pooglądać, bo jedziemy tak wolno. Ładna ta rzeczka.
Jak ona się nazywała?
Kamie- kamienna. No i szutruwa. <laughs> Dziękujemy. I cały plan misterny w pizdu. <laughs> Czekaj, muszę zobaczyć, gdzie to prowadzi.
<laughs> A temu dalej tańczyć.
O, muza, muza!
<laughs> No.
Rozłączę się na chwilę. Nie złapię.
Pod górę, pod górę, pod górę, na górę. Ciekawe, jaka to wysokość, szkoda, że nie pokazuje. No i droga sudecka. Mówiłem, że to Sudety, nie? I na kolanko. W ogóle jaki ładny asfalt, co? Będzie winkielek, uwaga.
Dobra.
No, ładny widok po lewej.
Jak będę podjeżdżał, to zacznę z twojej prawej.
Dobra, i znowu nawroteczka. O, ładny widok jest na dole.
No ale...
O, to, a, to jest ten, ten, skalny tunel. Tu musimy sobie zdjęcia porobić. Nagrywasz, Martuś?
O, ale czas.
O, czekaj, gram.
Nie mam gdzie zaparkować, no.
Tak słabo trochę. Ha, a focie. No właśnie, tutaj o, zjedziemy. Siema. <laughs> Wyjechaliśmy w końcu.
Jak widać.
Chociaż nam się nie chciało, ale zobaczcie, fajne, to jest pierwsza atrakcja dzisiejszej trasy. E, skalny tunel. Fajnie wygląda. Naprawdę fajnie, możemy wejść do środka, zobaczycie, jak to wygląda. Wykuty, prawdziwa skała, ta.
Prawdziwa skała. Nie, lipa, nie szeroko.
<laughs> Fajna miejscówka i to takie kute widać. Fajna sprawa.
Chłopaki się widać wspinają po skałach, bo są haki pozawieszane. Nie jest, ale ciężar przytłacza, może wyjdziemy.
<laughs>
<laughs>
Fajna miejscóweczka.
Ale śliski asfalt. Można jeździć nogami.
No, dobre opony to podstawa dzisiejszego dnia. W ogóle to jesteśmy wysoko, ten skalny tunel to jest, o, tam dro- możemy drogę wam pokazać, jak jechaliśmy. O, zobaczcie. Tam jest droga. Tam jest droga, którą jechaliśmy. Ła. Dzień dobry, dzień dobry. No jacy mili ludzie w tych górach, nie to co u nas. <laughs> I ładny asfalcik, ładny asfalcik, ładne widoki, piękne górki. Rzucę trójkę. Szkoda paliwa. W ogóle jedziemy prędkością czterdzieści na godzinę, nie? Myślę, że jest optymalna do naszych warunków dzisiejszych. No ale fajnie, chociaż jest sobie okazja, żeby pooglądać widoki. No.
O, kostka. Coś czuję, że zaraz się droga skończy.
No, to mnie do domu jest.
Kurwa, ciężko na dwójce.
<laughs> Ja myślę, że
Pierdolę. <laughs> Liczy rzepy. Ładny podjazd. Czuję, że nam się asfalt kończy. Cały czas pod górę.
Zobacz, gdzie winkiel trzeba w lewo.
Oho.
Oj.
No jest.
O!
Rozpędź się trochę, kochanie, bo staniemy zaraz.
A, kurde, jak oni tu dojeżdżają w zimę czy coś. To tu już wysoko. Tak na skróty jedziemy trochę. Cały czas pod górę, no. <laughs> Pewnie tutaj, o, tamtą mogliśmy wyjechać. O, ładnie. Co tu? Śnieżne kotły. Gór nie widać, cholera, taki deszcz. Zachmurzenie. Ciekawe, czy coś tu hodują. Zobacz, jaka kolor, jaka ta woda ma.
Strągi pewnie nie sprzedają jako
<laughs> O, miasto. Jelenia Góra.
I wyjątkowo podczas tej wycieczki jedziemy zgodnie z przepisami, które
<laughs> Wyjątkowo, no. Jak, jak rzadko kiedy motobracia jeżdżą. Jest mokro, ale się przejaśnia, także jest w ogóle git. To chyba zależy od wysokości, wiesz, a że zjechaliśmy.
Przed nami też słońce świeci.
No, zjechaliśmy w dolinkę teraz. Słoneczko się zrobiło. A, no i tu jest ten zamek Chojnik, tam na górce.
A, no te...
Tam trzeba jechać?
Nie.
Nie, tam trzeba iść.
Właśnie nie wiem, czy chcemy iść, czy nie chcemy.
Generalnie rzecz ujmując, idzie się co najmniej z godzinę, tak dookoła całej góry.
Idziemy, czy nie?
No nie wiem, jak to. <laughs>
Martuś?
Nie wiem, jaka...
Mi się nie chce też.
Chyba nie. No.
Znaczy wiesz, może dlatego, że my już byliśmy, nie?
Godzinę w tych kombinezonach.
Teraz jedziemy chyba do Karpacza, wiesz? Karpacz. Pozdro, chłopaki. Yeah. Tam byliśmy w tych chmurach, no. Po prawej, o. No centralnie, stamtąd przyjechaliśmy. To... Ha. Się nie ma co dziwić, że tam pada. No to chmury nisko.
Mam ochotę spróbować tę wodę tam trochę.
Możemy sobie tu przystanąć, słuchaj, tu se staniemy, co, Gremo?
Co tam?
To staniemy sobie tutaj, pójdziemy sobie zrobić fotę. Widzicie te pstrągi? Zaraz się będę brał z lewej. <laughs> Bartuś, jedziesz?
Tak. Bo nie ma.
<laughs>
No macie wolne.
A jak się zsiada?
A tysiąc trzysta trzydzieści.
No, gołębiewski największy oczywiście, ale no szkoda, że jest trochę pochmurno, to nie wiem, czy to będzie widać, ale... Ale i tak jest zajebiście, no, o tam świeci słońce.
Wzorowa z kapturkiem troszeczkę. Tada!
Jakby tu ładnie zadbał, to jak w tej Francji w Colmar, nie?
Dokładnie, no.
Witamy w Kotlinie u Gremliny pilnują wejścia do kopalni u Robsona.
No.
Dobra.